Siema, siema, witam, dziadeniara, witam, jestem kamerzysta. Już na samym wstępie przepraszam, że wczoraj nie było odcinka, ale nie miałem czasu, bo naprawdę byłem bardzo zajętym człowiekiem. Zagrajmy sobie w Geometry Dash Lite. <clears throat> Ten level. Okej. Że to jakoś trudne nie jest? Kurde. Tak wiedziałem. Ja tego nie chcę, tego levelu, what? Kurde, no. Idź z tym Mobizenem całym. Nie no, nie no. Ja nie, nie wiem, kto jeszcze nagrywa Mobizenem. Ja cię. Dobra, jestem ponownie, wyszło mi się, bo chciałem. O, ten, to, ten, ten level jest fajny. No kurde, no. Ta muzyka jest mega fajna. Kurde, no. Nie mogę krzyczeć, bo jeszcze tutaj rano to nagrywam. Wczoraj nie było odcinka, dlatego chciałem nadrobić. To nie mogę krzyczeć, pamiętaj. Pamiętaj, kamerzysta, nie możesz krzyczeć. O, dobra, okej, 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 okej. No kurde, no. Ja walę. Kolec mnie zabił. Kwadracik nie wygra. Kwadracik zawsze wygrywa. Minecraft to zawsze wygrywa. Jezu, nie mogę tak głośno gadać, ani tutaj krzyczeć, bo obudzę wszystkich. No kurde, no. Dupa. Aha, X D. Ja mam tylko tutaj trzy levele. Ten jest bardzo szybki. No skoczyłem tam, zjumpowałem wszystko. Skusiłem X D. Skusiłem, jak można skusić level. W Geometry Dash Lite. A ten w ogóle co to, to jest? Ko- Comic Son. Dobra, gramy ten jeszcze raz ten. To jest niby najprostszy. Okej, ja tak nie mogę tutaj tak za mocno. Ta muzyka jest tak wkurzająca. Dobra, już mam nef rekord. Co się stało? Czemu takie coś mi wyskoczyło? No co mi wyskoczyłoś? Press start. Kliknij, aby rozpocząć coś takiego. Się przestraszyłem. Wielki napis nagle ci na ryja wyskakuje, to się można przestraszyć. Jedziemy z koksem, baby. No kurde, no! Zaraz wszystkich obudzę.
No! Ja się kręcę. Znaczy, nikogo nie kręcę, ale się <laughs> skręciłem. Dobra, już wolę ten poziom. Ta, ta muzyka to na początku to jest po prostu coś pięknego. Sam nie chcę skoczyć, nie wiem dlaczego. O! No jakim cudem? Wcześniej skoczyłem. Cudy się na ziemi zdarzają, a kamerzysty przegrywają. <laughs> Rymowanka tego wieczoru. Dobra, już gram w tamten level, nie wiem, co tutaj mam, ale chociaż tu mi lepiej poszło na początku. To mnie wszystko chce rozwalić. Tej ra ragdollsów to ja tutaj nigdy nie przejdę. Tych u góry, tych takich śmiesznych tam Minecraftów. No ja cię! Jeszcze reklama iks de. Dobra. Jeszcze raz. To jest nadzieja na to, że znowu przegram. Żaden level w tej grze nie jest prosty. Ej, ale dobrze mi idzie. Press start teraz był, okej. Tą kulką teraz tak się fajnie skacze. Wow. A widzicie, jakie to było fajne? Press start. Ja chcę to na normalnym poziomie przyjść, bo wszystko na praktisie zawsze przychodzę. Dobrze mi idzie. No kurde, dobra. Powiedziałem o praktisie. Przypomniał mi się. Szkoda, że muzyka jest z praktisa, a nie taka fajna. Czy muzyka z praktisa też jest fajna. No i co skaczesz? Press start. Dobra, jesteśmy już tutaj. Press start. A to jest jakieś śmieszne, jak to mnie tak tutaj teleportuje. Jak tutaj to działa, że tak to... Aha. Rozumiem, jak już, jak to działa, dobra. To sobie wyłączę już tego practice mode'a. Bo rozumiem, jak tam to coś działa. No skacz! Jeszcze raz wejdę. dwadzieścia trzy na prakty, to ja więcej bez praktisa przyszedłem niż z praktisem.
Oj, damy radę. Nie spadniemy do jakiegoś śmiesznego rekina. Przepraszam, że tak huki. Ledwo wstałem jeszcze. I muszę się wkurzać na geometrii X D. Dobra, jestem już w normalnej geometrii, jak widzicie, jak teraz możecie zauważyć, chciałem ten level dzisiaj przejść. Disco polo w tle. Musimy wszystkie ten poziomy przejść ze wszystkiej geometrii. Już na bank mi się to nie uda, chociaż dzisiaj chcę, ten cho-, chociaż poziom chcę przejść. Zapomniałem, to jest coś, czego nienawidzę i nigdy nie nienawidziłem. Jawa. Jeszcze mi tak wywaliło kompletnie X D. Jeszcze raz, ponowne szanse na wygraną. Trzeba pamiętać o tym, że ta, na tamto nie można wskoczyć. O, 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 właśnie o to mi chodziło. No kurde, no! Czemu tam były kolce? Tak pięknie było. Zwłaszcza jak się popatrzyłem, czy się nagrywa i właśnie wyskusiłem. Brawo ja! Ten odcinek jakoś nie będzie fajnie zmontowany. Bo chciałem geometrię kiedyś tak super zmontować, żeby najlepiej tą grę montować, tam jakieś tam wygłupy robić, ale tego, bo dopiero wstałem, jestem tak wkurzony i tak zmęczony i tak, jeszcze raz powiem, wkurzony, bo jestem. Bo to jak zauważyłem, teraz YouTube, youtuberzy nagrywałem właśnie sobie tutaj GEOMETRY DASH LITE. No jakim cudem coś tam wskoczyło? No już obudziłem mamę X D. No skacz! Teraz musi wyjść. Teraz musi wyjść. No! Ten już przyszedłem. Jeszcze raz spróbuję. Naprawdę mi to zajęło pięć godzin. Wow, ale dobrze mi szło. Chociaż nie chcę mi się po... O, ten, to, to, tego chciałem przejść. Jeszcze ani raz tutaj nie grałem w niego. Więc, moi drodzy, to jest nowość. Taka ewidentna nowość. Czwarty raz próbuję nie rozwalić kwadracika. Rozwaliłem Minecrafta. X D.
Jak ta kulka zasuwa w ogóle. No czemu to nie przeskakuje tego czegoś? To coś nie przeskakuje tego czegoś iks de. Geometria kompa to będzie dobre. Powiedzmy samym małym palcem. iks de. To by było bardzo dobre. Daj mi się wciągnąć do krainy wygrałości. Ten, to, ten, ten level też jest dziwny. dziesięć procent przede. Dobra, to spróbujmy ten. Ten będzie na pewno prostszy. Na pewno. Na razie tutaj y, wszystko niby jest ok, nie? Ale ja na serio klikam. No ja klikam, no! To ta kulka nie skacze. Na przykład tu ja klikam teraz. No ja s- Ja, ja obiecuję, że ja to kliknąłem. Tak samo jak teraz. A to mi nie wczytało. To naprawdę coś ucierpi. Bo jeszcze rano. Geometrii z rana jak śmietana. Kto powiedział takie przysłowie, to mu się należy wasted w geometrii potrójny. Nie wiem, kiedy ja tu przyszedłem, że już mam dziewięć procent. Już nawet nie pamiętam. Już nawet nie pamiętam. Skacz iks de. Dobra. Ten level. Ja tak umiem grać tylko w levele. Tak jak teraz właśnie wam zaprezentowałem. Czyli o tak. Geometrii to ja tak gram. Zapraszam w ogóle na kanał Geometrii. Mm, przepraszam moi drodzy, ale wyłączyło mi się kompletnie nagrywanie. Teraz w ogóle nagrywam z innej nagrywarki niż wcześniej chyba. Tak, z innej nagrywarki niż wcześniej, więc sorry, więc już się z wami żegnam. Pa, dzięki, cześć.